Nazywam się Marek Szczepański, jestem profesorem socjologii na Uniwersytecie Śląskim i jednocześnie bezpartyjnym kandydatem do Senatu.
Niewielu znam takich ludzi jak profesor Szczepański. Z jednej strony wybitny ekspert, profesor socjologii, z drugiej skromny człowiek, otwarty na innych. Dzielenie z nim tytułu honorowego obywatela miasta Tychy jest dla mnie zaszczytem.
Profesor jest nie tylko wybitnym naukowcem, pedagogiem, ale także cenionym przez studentów patronem nowatorskich pomysłów.
Z profesorem Markiem Szczepańskim znamy się od wielu lat. To człowiek ogromnej pasji. Podziwiam jego erudycję i wiedzę o naszej ziemi. Myślę, że będzie najlepszym reprezentantem naszych spraw w Senacie.
Znam swoich wyborców i problemy społeczności lokalnych, w których żyją. Potrafię te problemy szybko, skutecznie i uczciwie rozwiązywać.
Jestem przekonana, że ten wybitny socjolog z zaangażowaniem będzie wsłuchiwał się w problemy regionu, reprezentując jego interesy w Senacie.
Wybór profesora Szczepańskiego jest wielką szansą dla naszego regionu. Doskonale zna śląskie realia, od wielu lat działa w samorządach, nie należy do żadnej partii politycznej. Dlatego profesor Szczepański jest moim kandydatem do Senatu.
Zapraszam na wybory. Proszę o głos. Bezpartyjny kandydat do Senatu Marek Szczepański.